Hejka, hejka, witam się z Wami w niedzielę dwudziestego pierwszego listopada. Ja zaczynam dzień od przygotowania się na reportaż z chrztu. Dzisiaj będę robić zdjęcia w kościele, ale też na przygotowaniach w domu. Bez przyjęcia dzisiaj, <laughs> więc króciutko. Teraz akurat pakuję sprzęt, sprawdzam adresy. Zawsze dzień wcześniej ładuję wszystkie baterie, więc to już mam zrobione. Jeszcze tylko wyczyszczę karty i można działać. Ale z domu wychodzę dopiero za półtorej godziny. Także mam jeszcze trochę czasu, żeby dokończyć kawkę i porobić coś na komputerze. Jak zwykle jadą ze mną dzisiaj dwa aparaty, lampa tak na zapas, bo ja w domu ani w kościele lampy nie używam. Oczywiście zapasowe karty i baterie, ale dzisiaj będzie krótko, więc zapewne nie będzie to użyte. Jest godzina jedenasta piętnaście, ja muszę wyjść o jedenastej trzydzieści. No i sobie teraz siedzę, czekam i się nudzę. Ja nie należę do osób spóźnialskich i zawsze jak mam wyjść o danej godzinie, to jestem gotowa już pół godziny przed, czy dwadzieścia minut przed i siedzę i czekam do wyjścia. Zawsze tak mam. Nigdy nie mam tak, że w ostatniej chwili coś robię albo w ostatniej chwili się ubieram, czy coś jeszcze pakuję. Nawet ubieram się godzinę wcześniej, bo ja nigdy nie jestem w stanie wcześniej oszacować, ile mi czasu zajmie na przykład ubieranie się, czy zrobienie makijażu, no bo to różnie może być, prawda? Może, może będę musiała długo wybierać jakieś ubranie i nie znajdę i będę, będę czegoś szukać i, i mi się przedłuży, dlatego <laughs> ja zawsze jestem gotowa dużo wcześniej. E, na przykład Arek, no wiadomo, facet, no ale on tak ma, że jak ma wyjść na przykład o jedenastej trzydzieści, to będzie siedział do jedenastej dwadzieścia pięć przed komputerem i dopiero potem wstanie i będzie nakładał spodnie i będzie się w ogóle ubierał do wyjścia i jeszcze się psiukał perfumką i, i wychodził, nie? <laughs> Także to jest takie na luzie podejście, a ja nie. Ja mam tak, że ja jestem gotowa wcześniej i potem piętnaście minut siedzę i zamulam. I czekam. Albo wychodzę wcześniej i przyjeżdżam na miejsce wcześniej. Dzisiaj też tak zrobię. Zaraz będę wyjeżdżać po prostu. Z racji tego, że dzisiaj nie będę na przyjęciu, to ubrałam się tak na luzie, w sweterek. Nie muszę mieć na sobie koszuli ani żadnej marynarki. No jak jestem na przyjęciach, to wiadomo, że staram się ubierać bardziej elegancko. A dzisiaj tak wygodnie, wygodnie. No, także lecimy. Ja już jestem po chrzcie, strasznie głodna jestem, zaraz zadzwonię do Arka i powiem, że podgrzał obiadek, bo mam akurat piętnaście minut drogi do domu. Dzisiaj jest tak brzydko, ciemno, pochmurno. Jest godzina po czternastej, a tak jakby już e, zbliżał się wieczór, chociaż w sumie i tak za dwie godziny będzie ciemno. Dobra, zmykam do domu, bo naprawdę czuję głoda. Mam ze sobą kefirek, ale już nie będę jadła, zjem, zjem obiad i lecę, lecę, lecę. Hejka, witam się z Wami w poniedziałek. Ja jestem już po kawce, po śniadanku. E, zaraz zabiorę się za obróbkę zdjęć z wczorajszego reportażu z chrztu, ale zanim usiądę do komputera, otworzę paczkę, bo przed chwilą był u mnie kurier. Mam tutaj pakę z Media Expert. Wspominałam w ostatnim vlogu, że zamówiliśmy kamerki, które chcemy zamontować na budowie. Otworzymy, zobaczymy. Zamówiliśmy kamerki z Xiaomi, chińszczyzna, ale to nic. Arek wybierał. No i mamy tutaj dwie kamerki, tak zapakowane.
Jedna, druga. Ładnie jest to zapakowane, ale śmierdzi. Boże, to jest jakiś zapach. Ja znam ten zapach. Farby. To jest zapach farby. O, to też taki materiał. Kiedyś były pampersy dla lalek. I to jest taki materiał. Z tego był zrobiony pampers dla lalki. Ja takie miałam przynajmniej. No dobra, tak wygląda kamera. Jest to kamera zewnętrzna do zdalnego monitoringu. Tutaj jeszcze są jakieś części i będzie trzeba to jakoś zmontować, ale nie będę tego robić. Zostawię to zadanie Arkowi. Dobra, potem Arek to poskłada. Tutaj mamy kodzik. Skanujemy ten kod, pobieramy aplikację i z aplikacji możemy mm, sterować. Ta kamera ma podobno wbudowany dźwięk odstraszający i syrenę alarmową e, i jak ktoś wkracza na teren, to mm, kamerka wysyła powiadomienie na telefon. Będziemy testować, zobaczymy, jak się sprawdzi. W tej chwili nie jestem w stanie nic powiedzieć o tej kamerce, ale może coś powiem, jak już zamontujemy i przetestujemy. Znaczy, no na razie jeszcze nie zamontujemy, ale będziemy testować w domu, jak to działa. Tada! I co teraz? Dobra, idę, siadam do komputera, zabieram się za obróbkę zdjęć. Właśnie tam patrzę sobie, pani wyszła na balkon i tam montuje różne rzeczy takie już na święta. Już sobie tam ozdobiła cały balkon świątecznymi lampkami, powiesiła jakąś gwiazdkę i teraz widzę, że znowu coś tam wynosi i jeszcze tam dokłada. Już ma cały po prostu świecący balkon. Teraz nie widać, bo wiadomo, jest dzień, ale nocą już świeci. Ma cały świecący balkon, a jeszcze tam donosi. Ja jeszcze się wstrzymuję, poczekam do pierwszego grudnia z tym strojeniem świątecznym, chociaż przyznam, że mam już ochotę zapalić sobie lampeczki, ale na razie umilam sobie e, świecami po prostu, pachnącymi, zapachowymi świecami. E, to jest to, co tworzy klimat, ale bardziej jesienny niż zimowy. Bomba witaminowa, zielone smoothie. Staram się pić codziennie. Brakuje mi jednak szpinaku, bo ja lubię z smoothie owocowe z dodatkiem szpinaku na przykład. Tutaj mam standardowo banan, kiwi, gruszka i jabłko. E, Jeszcze dodałam sobie otrębów pszennych i e, płatki owsiane. No, uśmiechnij się jeszcze raz tak samo. <laughs> Ale fajnie tak. Taka dobra jakość. O, w końcu przyszedł, można się poprzytulać. Najlepsza chwila w ciągu dnia. Jak Arek przychodzi z biura. No i oczywiście wieczór, bo to jest wieczór. Każdy wieczór to jest takie przytulanko, że ho, ho. Nie? Tak, Darusiu? Jak Ci smakuje? Powiedz, oceń.
No już mówiłem, że super ekstra.
No, pychotka, nie?
Bardzo dobre.
I to jest kur...
Azjatyckie smaki.
<laughs> kurczak w sosie curry z mleczkiem kokosowym, z fasolką.
A.
Tutaj mamy też paprykę i szpinak.
Hejka, hejka, witam się z Wami we wtorek, jest godzina ósma pięćdziesiąt jeden. Witam się z Wami widoczkiem z mojego balkonu. Jak widzicie, pusto, mrzawka, pochmurno. I dzisiaj widziałam pierwszy śnieg. Może teraz tego nie widać, bo nie ma tego śniegu, <laughs> ale musicie mi uwierzyć na słowo, że dzisiaj zobaczyłam pierwsze płatki śniegu. Bardzo krótko to trwało, nie zdążyłam nawet nagrać, szkoda.
Jest środa, godzina dziesiąta pięćdziesiąt. Dzisiaj u mnie totalnie brak energii, bo rano musiałam wstać na pobranie krwi, jechać. Wiadomo, wcześniej wstałam i jakoś tak y, jestem zmęczona, nie dospałam i, i czuję, że po prostu powinnam zaliczyć drzemkę. Jednocześnie e, nie chcę tracić poranka, już, już nie poranka, już prawie południe się zbliża. E, nie chcę tracić dnia, ale i tak e, dojdzie do tej drzemki, bo ja tak mam, że jak jestem niedospana, no to muszę sobie dospać w ciągu dnia. E, kawa mi też nie pomoże za bardzo, ale wypiję, mimo wszystko zrobię, mam ochotę, więc zobaczymy. A może, a może jednak nie, ale i tak pewnie wieczorem po piętnastej mnie zetnie. Nic nie powiem więcej, oczy mi łzawią. Muszę zmyć ten makijaż, bo tak rano na szybko robiłam i chyba nie do końca dobrze, bo coś mi tam powłaziło do oka. No dzisiaj nie będzie dobry dzień, od razu mówię. Dzisiaj jest też pochmurno już któryś dzień z rzędu. Jakoś tak. Nie, nie. Nie za bardzo. Jeszcze sobie nie odkleiłam plasterka. Zawsze mi zaklejają, bo chcę, a potem nie zrywam, bo mnie boli. <laughs> Nie lubię zrywać tych plastrów. Zawsze taka mocna taśma i tutaj z włoskami razem. Nie, nie lubię. A dobra to. Jest godzina trzynasta trzynaście, ja już jestem po drzemce. Jednak sobie zrobiłam drzemę. Stwierdziłam, że lepiej się poczuję. Wcale się nie poczułam lepiej, bo razem z pobraniem krwi pobrano mi energię i nie mam dzisiaj sił. Dzisiaj jest dzień lenia totalnie. Ja już sobie zrobiłam kawkę, więc sobie piję na pobudzenie. Przetworzyłam sobie trochę balkon, niech trochę powietrza wleci. Dzisiaj rano było trzy stopnie, jak wychodziliśmy do... jak jechaliśmy do Enelmedu. I idę tak powoli, dzisiaj będę sobie, może coś ogarnę na kompie. Taki, no mówię, dzień lenia. Jak to ja mówię, nie będę się kopać z koniem. Jak potrzebuję odpoczynku, to po prostu sobie będę odpoczywać. I tyle. Ale z tą pogodą to serio już któryś dzień z rzędu jest tak brzydko. Fajnie by było, jakby wpadło trochę słoneczka, to by od razu inaczej było. Poszłoby się na jakiś spacer tak chętnie, a tak to no mówię, nie zachęca, nie zachęca. Tak w ogóle muszę zmyć swój poranny makijaż, bo mi się tu kreski pozmywały podczas drzemki, ale w sumie dobra, zmyję i, i może teraz właśnie zrobię sobie nowy. Pomyślicie sobie, no, chodzę po domu dzisiaj dzień lenia, ale będę sobie makijaż robić. Ale muszę przetestować Puder, który wczoraj kupiłam w Hebe. Właśnie wczoraj byłam w Hebe i kupiłam trzy fajne produkty, więc w sumie Wam pokażę, co kupiłam. To jest pierwszy produkt i jest to puder z Annabelle Minerals, puder mineralny. I chcę go dzisiaj przetestować nie dlatego, że używam go pierwszy raz, tylko dlatego, że kupiłam sobie tym razem nie matujący, bo miałam już taki sam, ale matujący. E, teraz kupiłam taki z drobinkami. Ja akurat nie lubię efektu świecącej się skóry i tych takich różnych rozświetlaczy i tego typu rzeczy, ale, ale zobaczymy. Może będzie fajnie wyglądał, przetestujemy. I to jest kolor Golden Fairest, taki bardzo jaśniutki, ale on się fajnie wtapia w skórę, no i do mnie, dla mnie dopasowany jest idealnie. Do mnie, ta, do mnie, nie dla mnie, <laughs> podlasianka. Kolejny produkt, który kupiłam w Hebe, to jest właśnie paletka do konturowania z Gosha. Tutaj mamy bronzer, rozświetlacz i róż. No i kupiłam takie najjaśniejsze odcienie, bo, bo były dwa akurat dostępne, dwie, dwie takie paletki były dostępne w Hebe. Pani mi poleciła, stwierdziłam, że kupię, bo była też fajna promka z osiemdziesięciu złotych, przecenione na trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, znaczy siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to była ta pierwsza cena i były przecenione na trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No więc <laughs> bardzo dobra promka. Ogólnie to szukałam bronzera, no i pani poleciła mi dwa, taki tańszy do dwudziestu złotych i taki. Ale jak ja porównałam i sobie wzięłam troszeczkę na paluszek i rozprowadziłam, to rzeczywiście ten jest tak, tak fajnie się równomiernie rozprowadza i jest taki leciutki, więc to mi się spodobało. Tutaj mamy taki mat, matowy bronzer, a tutaj z kolei z połyskiem, więc też coś nowego dla mnie. Zobaczymy. Ja to nie jestem za bardzo makijażowa, ale jak już sobie czasem kupię jakiś produkt, to już taki bardziej konkretny. Po prostu tak wolę. No i trzecia rzecz, uwaga, uwaga, trzecia rzecz to jest masło do ciała o zapachu piwoni i to jest masło do ciała, słuchajcie, z LaQ. To jest firma, którą poznałam rok temu, bo dostałam z tej firmy rok temu na święta od siostry taki zestaw, zestaw kocica. <laughs> Tutaj mamy z kotkiem. I w zestawie, który dostałam od siostry w prezencie, miałam żel pod prysznic, balsam do ciała i również masło, nie, przepraszam, mus do twarzy, do mycia twarzy. I zobaczyłam, że w Hebe te produkty są dostępne i byłam w szoku w sumie, bo nie wiedziałam, że akurat tam. Ale okej, to akurat masło do ciała też było na promce i było ono przy kasie, dlatego tak zwróciło moją uwagę. Tutaj mamy napisane: nieważne jak długo żyjesz, lecz jak żyjesz, słuchaj swojego ciała, ono wie dokładnie, czego potrzebujesz. No i tutaj mamy nasze masełko. Jeśli chodzi o produkty z tej firmy, to do mnie bardzo przemawiają te zapachy. To masło też pachnie tak bardzo intensywnie. To są takie jakby perfumowane zapachy. Nie wiem, czy to jest perfumowane, bo akurat nie sprawdzałam. I jak się takim czymś nasmaruję, to mam wrażenie, że po prostu Wcieram sobie perfumki w kremie. <laughs> Te masła są chyba naturalne, no dziewięćdziesiąt siedem procent tutaj składników pochodzenia naturalnego. Produkt bardzo przyjemny dla skóry. No ja, tak jak mówię, uwielbiam. Zapach żelu pod prysznic podobał mi się bardzo i to jest też bardzo podobny zapach tego masła do ciała. Nawet nie zdążyłam otworzyć, a już wydziela się ten zapach. No po prostu perfumy w kremie. Naprawdę kocham, kocham, kocham. Super jest. O, uwielbiam. Naprawdę polecam. Polecam wypróbować chociaż jedno. I tutaj od razu pokażę to, co miałam w zestawie, który dostałam od siostry właśnie rok temu, to jeszcze nie zużyłam. To jest naturalny mus do mycia, do mycia twarzy. Zobaczcie, to jest konsystencja takiej pianki. To jest bardzo leciutkie do twarzy. Ja w ogóle jak to otworzyłam, to chciałam to zjeść. <laughs> Bo to normalnie przypomina tak coś, coś jakby do zjedzenia. Produkt spożywczy normalnie. Ja niedawno dopiero zaczęłam używać tego kosmetyku i myć sobie tym twarz, dlatego że musiałam pokończyć wcześniejsze produkty, a ja jak coś otworzę, to lubię to wykończyć i dopiero zabrać się za kolejny produkt. Nie mam tak, że mam naotwierane nie wiadomo ile kosmetyków. No akurat, akurat ja tak mam. I generalnie bardzo polecam, więc jeżeli chcecie sobie przetestować któryś z tych produktów z LaQ, to możecie wstąpić do Hebe i sobie popatrzeć, co tam ciekawego mają, bo jest cała półeczka właśnie kosmetyków z tej firmy.
Wy dziewczyny malujecie się tak na co dzień? Jak nie wychodzicie z domu, nie musicie, to, to malujecie się tak dla samej siebie? Ja ostatnio codziennie prawie, znaczy no też dlatego, że w sumie nagrywam, ale też chcę tak dla siebie właśnie, żeby czuć się lepiej. Ja tam lubię sobie to oczko troszkę pomalować, zrobić sobie kreskę eyelinerem, pomalować rzęsy, bo był taki czas całkiem w sumie niedawno, że chodziłam jak muma codziennie, taka i w drechu, i w bluzie, i bez makijażu. I okej, czułam się spoko, nie potrzebowałam tego, ale tak stwierdziłam, kurde, mój mąż na mnie patrzy. <laughs> Chociaż dla niego. No i zaczęłam się tak codziennie w sumie malować, tak leciutko oczywiście. No i teraz też jakby, no i nadal to robię i czuję się o wiele lepiej ze sobą tak po prostu w ciągu dnia. Chociaż wiadomo, bez makijażu też jest spoko, człowiek siebie akceptuje, ale no um, to oczko, tam troszeczkę puderku tak nałożyć, tak troszkę wygładzić tą cerę, skórę, koloryt, od razu lepiej się człowiek czuje. No, także tak. Ja tam nie umiem za bardzo tych rzeczy wszystkich używać, ten bronzer i tak dalej. Wydaje mi się, że tutaj też nie za bardzo to dobrze zrobiłam, ale to ja tutaj nie jestem <laughs> perfekcyjna, jeśli chodzi o makijaże, bo ja się na tym totalnie nie znam. Tak jak mówię, ja mam minimum kosmetyków w kosmetyczce. No, ale jestem zadowolona z produktów, które kupiłam i oczywiście ten puder mineralny jest super, bo jest, jest taki leciutki,
Ja uwielbiam i odkąd stosuję te mineralne, to jestem zakochana i tylko takie, bo nie obciążają skóry i czuję się tak, jakbym tego makijażu w ogóle nie miała. Poza ustami, które zaraz zmyję, bo to tak tylko na chwilkę pomalowałam. <laughs> No, dobra, kończę. Myślę, że dzisiaj już nie będę się odzywać, dlatego że ściemnia się po prostu, a ja nie lubię nagrywać w świetle takim, jakie jest w naszym mieszkaniu. Ciemno jest, jest strasznie ciemno. Te żarówki, te żyrandole to jest niewypał totalny w tym mieszkaniu. <laughs> Także do następnego i pa pa! Wyłączmy to, wyłączmy to.